Czy wiesz, że Dworzec Centralny skończył 50 lat?
Serio? Aż tyle? Chyba nie wygląda na swój wiek.
Podobno miał powstawać 10 lat. Powstawał 3, bo zbliżała się wizyta towarzysza Breżniewa w Warszawie. I podobno specjalnie dla niego zrobili podgrzewane perony.
Ta podłoga to nie grzeje do dziś. PRL to był jakiś absurd.
Breżniew Breżniewem, ale to tu zaczynały się wszystkie podróże życia.
A w podziemiach był taki bazar, że można było zgubić nie tylko portfel, ale i godność. No i złodzieje krążyli szybciej niż te pociągi.
A pamiętasz wagony bez klimatyzacji?
Okna otwarte, przeciąg taki, że gazeta lądowała na peronie, zanim zdążyłeś przeczytać artykuł.
I ludzie siedzący między wagonami, jakby to był jakiś nowy trend, floor sitting.
I popielniczki w każdym przedziale. Teraz już tego nie ma.
Dziś się z tego śmiejemy, ale przecież takie były czasy.
Twoja kolej, gdzie najdalej pojechałeś pociągiem? Tylko nie mów, że na koniec peronu.